Siema, tu flaveron i witam was w kolejnym odcinku z Subnautica Below Zero. I tak, ostatnio jak już obiecywałem, w ostatnim odcinku to miało być, dzisiaj zbudujemy sobie w końcu bazę. Już tu znalazłem sobie fajne miejsce. Czekajcie, sobie oznaczyłem radiolatarnią, gdzie to było? O tu, baza. Tam jest miejsce, w którym sobie zbudujemy, mam już cały ekwipunek zawalony rzeczami do budowy ogólnie. No, będzie fajnie. No więc tak, oczywiście, ale zanim zaczniemy budować, no to zostawcie łapkę w górę, no bo bez łapki to tak słabo oglądać, no. A jeżeli jesteście nowi, to sobie razem z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No i dobra, lecimy od razu do tego miejsca. No i sam wiemy naszą bazę. Szkoda ogólnie, że jeszcze nie mam takich rzeczy na przykład jak ten moduł dla Seatraka, że mogę jakby, że jak tam jest Seatrak, to on się chyba tam naprawia i ładuje, jak tam sobie siedzi w tym czymś. Dobra, i tu jest moim zdaniem świetne miejsce na bazę. Tu jest około 100 metrów, więc no, jest git. Fajna głębokość nawet. No i obok właśnie tutaj, w zasadzie w tym kanionie, więc będę mógł sobie wyjść po prostu i już szybko fajne surowce zdobyć. No to dobra, wychodzimy.
Warning, passing 100 meters.
Tak, tylko będę musiał sobie oddycharkę zrobić, ale to już jakby...
Oxygen efficiency decreased.
To nie teraz. No to dobra, zaczynamy. Najpierw sekcja 1. Tu będzie wejście. Tu żeby ten dziad mnie tu nie zaatakował, no. Dobra, sekcja 1 będzie o tak, powiedzmy. Okej, czy dobrze pyka? Dobra, tu będzie wejście. Okej. Niech będzie. Budujemy. Teraz wejście. Włas. Plany. Pyk. No i dobra, mamy już tutaj jakby... To już coś jest, patrzcie. <laughs> No, nawet nie ma zasilania.
Emergency power only.
Nic. Nie ma <laughs> nawet tego tlenu.
Oxygen production offline.
Więc dobra. No to tak, teraz pomieszczenie wielofunkcyjne trzeba tu pyknąć. I w nim sobie pykniemy ten bioreaktor. Z niego będziemy prąd brać. Może tam parę pykniemy też. O, w ogóle ten. 1, 3 do wytrzymałości kadłuba. To trzeba będzie potem te rzeczy tam naprawiać, niestety. Znaczy tam potem może będziemy robić wzmocnienie, ale to jakby... No, nie teraz może. Bo tu nie ma tlenu na razie, zaraz będę musiał... Dobra, teraz będę musiał iść sobie do Seatraka i sobie powietrze zaczerpnąć. Dobra.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
No. Okej. Powietrze. No i dobra, wychodzimy. I lecimy teraz bioreaktor zbudować. I jak tam wsadzimy coś, w sumie na razie nic nie możemy wsadzić, bo nic nie mamy. Jak tam coś potem zrobimy, weźmiemy, no to będziemy mieli już prąd i powietrze w tej bazie. Dobra, może nie skanerem. Tak. Bioreaktor. Pyk. Dobra. Bioreaktor od razu. Ładnie. Nieaktywny. No to trzeba go aktywować, no.
Na razie nie mamy nic w sumie. Dobra, musimy pójść po coś. Tam widziałem koralowca. Chyba z koralowca też się da energię wyciągnąć. Chyba ze wszystkich organicznych rzeczy na tej planecie. No. No, dawaj mi to. Dobra. I ogólnie to mi się wyładował Seaglide, to zaraz sobie zbudujemy też ładowarkę baterii. Ona się bardzo przyda. No i dobra. I wreszcie mamy prąd. Super, tylko trzeba będzie to jakby
Power restored. All primary systems online.
dawać cały czas te rzeczy. Okej, ładnie się tutaj energia robi, to teraz tak. Teraz pykniemy sobie na początku chyba szafki. Szafki, potem ładowarkę baterii. Szafeczki, albo nie. Fabrykator jest jednak troszeczkę ważniejszy. Tutaj można? No, fabrykator tak na wejściu. Albo dobra, w tym pomieszczeniu nie wszystko będzie. Tutaj będzie fabrykator i takie rzeczy. Tu potem damy te inne rzeczy, takie wiecie, ekspres do kawy i takie rzeczy, co produkują rzeczy inne. A, brakuje mi kwarcu. <laughs> Super. No tak, bo przecież kwarc poszedł na to. Dobra, nieważne, kwarc poszedł na tą szybę. Dobra. Mogłem to przewidzieć, ale tu gdzieś był kwarc, z tego co widziałem. Ale gdzie? Gdzieś go widziałem, jak wchodziłem. Znaczy, to jest najgorsze w tym, że niby to widziałeś, a to wszystko jakby jest tak nawalone wszystkim tutaj, że nic nie widać naprawdę. Wezmę od razu to też do bioreaktora. No i tutaj kwarc jakiś trzeba znaleźć. Naprawdę, tu gdzieś widziałem kwarc, ale teraz już go nie widzę. O jest, dobra, mamy. Jeden bo chyba starczy. Mam nadzieję. No i dobra. Od razu weźmiemy to jeszcze, żeby już ten bioreaktor był no, jak najbardziej pełny, żeby jak najwięcej czasu energii starczyło. Trzeba też narzędzie naprawcze zbudować, żeby no to naprawiać, bo to niestety będzie ci niszczyć co jakiś czas. Moja baza. Dobra. Dać to do bioreaktora od razu. Już nieaktywny? To tak szybko to wszystko zjada? To jest, nie wiedziałem, że to aż takie szybkie. No i dobra. Czy jeszcze sobie tutaj pięknie plakacik, co znalazłem w tej bazie. W bazie Delta, czy jak coś tam nazywało. No, nie tak. Dobra. Pyk. Mamy fabrykator. Teraz tak. Akwarium nie, ekspres z kawą. On chyba będzie mi produkował kawę, która będzie mi dawała ciepło. Mam nadzieję, że to tak działa, bo tak przynajmniej działało w Subnautice przed tą dużą aktualizacją.
Ah, the sweet scent of dirty bean water.
A słodki zapach brudnej wody po fasoli. Okej. Jakby... Okej. Automat z kawą. Co ja mam tu zrobić? Co ja tu mogę dać? Tytan? Nie. Ale nie wiem, jak to działa w ogóle. Dobra, nie wiem, potem to ogarniemy. Ładowarka baterii teraz. I będzie właśnie taka ściana z takimi rzeczami.
Finally, a device that can put to good use those rechargeable slots to the back of the catch-all drawer.
Dobra. Przekorzystaj wyczerpane baterie, które zlegają na dnie twojego schowka. No.
Racja, racja. Dobra, i tu mam jakieś baterie. Nie, dobra, muszę wyciągnąć Seaglade'a. Jak się to wyciąga? Pyk, dobra. I tu mogę sobie wsadzić tę baterię i ona się będzie ładowała. Super. No teraz to zamknij. Działa to? Nie wiem, mam nadzieję. Dobra, ale to mega szybko ciągnie te rzeczy. O, wody mi brakuje. <laughs> Będę musiał niedługo więcej sobie rybek tych pozjadać, czy połapać. Dobra, teraz szafeczki. Na razie zróbmy, podzielimy na takie trzy główne. Trzy główne surowce. W sumie nie trzy główne, tylko takie na razie co mam. Wiecie, o co chodzi. To tak. Pierwsza. Nie będziemy po jednym dawać, bo to jednak troszeczkę za dużo było miejsca. Miedź i tytan. Tytan. Nie. To powiedzmy słabe. Słabe. No to są najsłabsze surowce, powiedzmy. No bo nie mogę tu dać miedź i tytan, to napiszę tak. Tutaj damy średnie, to będą średnie, to będą te. Jak to się nazywa? Kwarc i ołów na przykład? Nie wiem. Ale po prostu będę tak sobie jak będę myślał, dawał. I tutaj powiedzmy te najcenniejsze rzeczy. Cenne, <laughs> dobra. Powiedzmy, że coś takiego. I teraz tak, jeszcze bym tutaj zbudował jeden moduł obserwatorium, tylko nie mam szkła emaliowanego. To powiedzmy. Dobra. Zbudujemy sobie sterownię skanującą. Dobra. Ostatni moduł na dzisiaj, tylko trzeba będzie zrobić sekcję pierwszą. Dobra. No to tak, potrzebujemy miedź, nie ma problemu, złoto nie ma problemu i koralowiec stołowy też nie ma problemu. No to lecimy. Spoko, tylko... A, nie ma światełka, dobra. Miecz, tytan sobie weźmiemy z tego oczywiście. Pyk. Kwarcu więcej nie potrzebuję na razie. Dobra, potrzebujemy miedzi i złota. Złoto mam w bazie na pewno. Więc sam sobie teraz popłynę. Może też trochę miedzi też jest, ale nie jestem pewien, naprawdę. Nie mam pojęcia, czy tam jest miedź. Wiem, że na pewno jest złoto. <clears throat> Dobra. Ogólnie dzisiaj taki właśnie luźny odcineczek z budowy bazy. W następnym odcinku płyniemy sobie do ostatniej znanej pozycji pilota, czyli tej, to pilot to jest chyba ta, co była w tym egzoszkielecie, ta, co jakby mnie straszyła. Dobra. Płyniemy. Troszeczkę daleko jest to, ale to mi tak tej już kapsuły nie będziemy używać w sumie. Tylko musimy stamtąd wszystkie rzeczy zabrać. Chyba od razu się nie uda, bo z tego co pamiętam, to troszeczkę rzeczy miałem i konsolę też trzeba będzie stąd zabrać na pewno. Okej. Wyłazimy. A, nie mogę się przyzwyczaić, że mam wyładowane to. Ale jak już rzucę, to może będzie załadowane bateria. Dobra. Jeszcze tu mam tak. Koralowiec jest super, nie muszę szukać. Złoto mamy, miedzi nie ma. No to szkoda, ale weźmy sobie od razu wszystko już. Starczy miejsca chyba.
No i pięknie, tylko miedź sobie weźmiemy jeszcze. No i ładnie, już ta baza jest jakby opuszczona. Tylko nie zmieści mi się już niestety ta przenośnia konsola pojazdów. Ale to jakoś to przeżyję. Kiedyś ją stąd wezmę. Już tak na razie to zanim odblokuję cyklopa, no to jeszcze troszeczkę czasu minie. Ale to ma w ogóle mocne światła. Dobra, lecimy do baza. Naprawdę mi się zaraz woda skończy tak naprawdę. No. No. Jeszcze to sobie do bioreaktora wrzucimy od razu, bo to chyba długo się będzie robiło, no bo... A, no. <laughs> Nie no, fikołkę robię z Seatrakiem, no co jest? Dobra. Ten Seatrak w ogóle przy mnie ma już tak mało życia, 8, już 20% życia stracił przy mnie ten Seatrak. Ja nie wiem, ile on tutaj ze mną przeżyje. Ale nie wróżę mu dobrze, jak tak cały czas będę pływał. Dobra. I teraz trzeba jeszcze miedź.
Warning, passing 100 meters.
Pyk, bla, bla, bla. No właśnie potrzebuję tej oddycharki, bo tu mega się już...
Oxygen efficiency decreased.
Dobra, jedna miedź. To jest srebro. No co srebro wezmę. Zawsze się przyda. Nie, dobra, ile mi jest tam? No to muszę wywalić. Wtedy coś. Jeden tytan się wywali. Dobra, i tutaj mogą być jeszcze miedzie. Dobra. Miedź. Okej, super. Tylko teraz tutaj baza. Dobra, trzeba będzie jakieś oświetlenie zrobić, bo tutaj tego w ogóle nie widać. Ale dobra, i trzeba będzie to powiększyć, ale niestety im większa baza, tym bardziej trzeba ulepszać ściany, no bo one są bardziej podatne na zniszczenia, no. Dobra, pyknijmy sobie tutaj. U, już prawie wszystko się zrobiło. Słabo. No i dobra, już się prawie doładowało do połowy bateria. I teraz tak. Średnie dajmy siarkę. Dobra, to będą przetworzone. Ołów, sól. No i na razie tyle. Teraz jeszcze pyknijmy sobie od razu to. Gdzie jest to? Obserwatorium. Czy sterownia skanująca? Tylko muszę chyba stąd wyjść jednak. No, tylko... Dobra. Ale tu jest ciemno w ogóle w tym miejscu. Trzeba będzie właśnie to oświetlenie zrobić, bo tego tu nie masz... Nie, może nie pomieszczenie wielofunkcyjne, tylko sterownię skanującą. No nie, jeszcze mnie ten dziad chce zabić. No jakie dziadeki. Dobra, czyli najpierw muszę zrobić sekcję 1. Jak to... O. Nie wiem, jak to będę mógł połączyć. Tak. Teraz tutaj sterownię skanującą. Już tylko 5-6 to wytrzymałość, to już malutko jest. Ale jest mi tytanu brakło teraz. Fajnie, naprawdę. Kozacko. Dobra, tytan. Tyle? Mam nadzieję, że jednego mi brakowało. Tak, dobra, jednego, super. Teraz, ej, dlaczego tu nie mogę? Ej, czemu tu nie mogę? Jakie to jest, ej? Czego tu nie mogę? To jest najgorsze właśnie w budowaniu baz w Subnautice. Nie wiadomo, czemu nie możesz czegoś postawić. Dobra, powiedzmy, że tutaj to... Będę musiał to wywalić. To będę musiał zburzyć.
Biegnąć tutaj. A troszeczkę tą bazę tak troszeczkę jednak w złym miejscu postawiłem. No. Bo tu też nie mogę zrobić tego.
Warning.
No nie, jeszcze tlen mi się kończy, no jakie dziadostwo.
30 seconds of oxygen remaining.
Ale będę musiał robić to troszeczkę inaczej. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Muszę sobie na początku oddechnąć. No i dobra. No to tak. Bierzemy tak, zakręconą sekcję L. Tak. I teraz tu będzie można chyba zrobić to. Tak? Mam przynajmniej nadzieję. Sterownia skanująca. No nie no. Jakie badziewne. Czemu to mi się tutaj nie chce... No jeszcze ten mnie znowu bije. Jakie to dziadostwo. Jak ja mam to zrobić teraz? Powiedzcie mi, jak ja mam to zrobić? Czekaj, no jeszcze to mi się coś włączyło, no. A, teraz jak to wyłączyć? Dobra, F1. A, jak to teraz...
Seek fluid intake.
No wiem, że płynów mi brakuje, ale no... Nie ma. Dobra. Jeszcze raz, sterownia skanująca. Jakby tu było jasno, wiesz co, ja to sobie poświecę sitrakiem, muszę sobie poświecić, bo tak to się nie da. To jest za ciemno. Troszeczkę mi się baterii zmarnuje, ale... Dobra. No i git. Teraz cokolwiek przynajmniej widać. Sterownia skanująca. Dlaczego tu nie mogę? Nie wiem. Dziwne. Dobra, to pykniemy tutaj? Też nie mogę. Ale to jest głupie. <laughs> To jest problem z tym. Zawsze miałem taki problem. Jak to robić? Dobra. Teraz spróbujmy jeszcze raz tutaj. Sekcja. I no tutaj nie chce ta sekcja pójść. Gdybym dał tutaj sekcję L. No tu też nie chce sekcja L pójść, no. No coś. No nie, no jeszcze mnie zabił. No jak? Teraz na części w ekwipunku, no nie! Jakie to, głupie. Ja. Że mi ekwipunek zabrali, no. Co mi zabrało, nie wiem. Nie mam pojęcia, co mi zabrało, ale mam nadzieję, że nic nie jest potrzebne do tego. Dobra, nic. Nie? Dobra, weźmy tutaj sobie... No nie, no jeszcze ten mnie znowu bije. To jest jednak badziewne miejsce na bazę. Źle wybrałem miejsce. Poczekajcie chwilę. Jak to teraz wziąć? No, teraz nie mam jak tego, jak tej zrobić tego czegoś. Chciałem zrobić. Gdybym, nie wiem, tak to podłączył? Nie. Gdybym to rozwalił. Ej, czekajcie, czekajcie, mam teraz rozkminę. Gdybym to rozwalił i zrobił sobie sekcję T zamiast tego, To czy by się to udało? Chyba tak, czekajcie. Dobra, ja to robię tak. To rozwalam. W początku muszę to, ten włas rozwalić. Okej. Daj mi to. Szybko, szybko. To. I zrobimy sekcję T. I ona będzie się łączyła z tamtym. Dobra, może się uda. To się może udać. Tak. Ogólnie ten plakat tam został, no nieźle.
Warning.
No.
30 seconds of oxygen remaining.
Szybko, szybko. To. Żebym mógł tam wejść. Okej, powietrze. Ogólnie ile jeszcze ten... Dobra, 500 na 500 energii, super. Jeszcze coś tu się robi? Tak, jeszcze to się robi, super. Teraz się bateria doładuje. Świetnie. Teraz tutaj zmieści się to. Raczej się nie zmieści, ale... No nie, no jakie to jest badziewne. Czemu to się tutaj nie chce zmieścić? Czego tak, no? Kto to wymyślił? Kto to wymyślił? Chyba że czekajcie. No nie, jeszcze mnie ten bije znowu. Ja go muszę zadźgać, ja go muszę zadźgać. Ja go zadźgam. Najpierw sobie apteczkę wezmę. O, super. A co gdyby zrobić to o tak i tam zrobić... Nie, czekajcie, czy tak się zrobić tak, że tutaj zrobię drabinę? Ej, bo coś mi się kojarzy, to chyba się dało. I zobaczymy. Czyli drabinkę potem.
A scanner room will allow you to survey the surrounding region for anomalies and rare resources like copper and aluminium oxide, and titanium, if you need help finding it, for whatever reason.
Powiedzieć, badać okolice pod kątem anomalii i innych zasobów. Miedź, tlenek glinu, tytan, jeśli potrzebujesz, z jakichś powodu. Spoko, spoko. Dobra. No i teraz jeszcze... A, dobra, nieważne. Jeszcze mi brakuje tytanu znowu. Dobra, już to mogę wyłączyć w sumie, żeby mi się bateria nie marnowała. I tu mamy już tytan, super. Tyle idzie. Dobra. Dobra, 90% materii. Nawet nie jest źle. Ogólnie pamiętam, jak kiedyś w zwykłej Subnautice zostawiłem, jak sobie grałem z Cyklopa z tym. Z włączonymi światłami, no i no po chwili się wyładował. Wszystkie chyba 4 te ogniwa. No i był mały problem. I potem robiłem tak, że przyłączałem te ogniwa na Seatrucka i Seatrucka cały czas wkładałem tego do... Czy nie do Seatrucka, tylko Seaglade'a. Wkładałem do tego modułu Seaglade'a, tam się cały czas ładował i potem zmieniałem te ogniwa. Ogniwa cały czas. Po prostu cały czas ładowały się tak naprawdę ogniwa Cyklopa. No. Mam nadzieję, że teraz da się to jakoś połączyć. Bo jak nie, to się naprawdę zdenerwuję. Ale to jest badziewne. To na razie zostawię, tam też pewnie jeszcze zbuduję potem. Dobra. Drabina. No nie da się tu drabiny postawić, no jakie to jest durne. Gdyby... Słuchajcie, jaka jest definicja drabiny tutaj? Łączy dwa piętra. Może dlatego, że tam jest bioreaktor. Co gdybym dał tu tutaj? Czekajcie, o, mam plan. To wywalę stąd. Albo, <laughs> dobra, sorry, że tak robię, ale po prostu... Co, czy tutaj da się dać właz?
Nie, nie da się. A. Tego połączyć jakąś sekcję ogólnie? Nie wiem. Z tym zawsze były, mi się wydaje, największe problemy. Z tym czymś. Dobra, mam pomysł właśnie. Spróbujemy jeszcze raz. Wywalę to stąd i pyknę to tam nad tym wejściem i tam może się uda walnąć drabinę. Ale nie wiem, mam nadzieję, że się uda. Ogólnie to już ten odcinek pewnie sporo trwa, miał być taki króciutki, lightowy. Ale no już trzeba się poświęcić, żeby to zadziałało. Dobra. Nie, no ja... To gdybym tutaj, czekajcie, i to czy da się połączyć sekcją? Nie, no nie da się połączyć tego, no. Gdybym to zrobił tutaj.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
No nie, jeszcze mi coś się tlen kończy, no jakie to zbadziewne, no. Dobra, zaraz będziemy ogólnie kończyć, bo nie chcę, żeby ten odcinek aż tak długo trwał. Dobra, jest bateria, super. Pyk, R. No i git. Tym będziemy świecić. A, okej, teraz tak. Burz. Teraz sobie zburzę. I piknę, spróbuję to pyknąć. Tu. I teoretycznie może uda się tutaj dać sekcję jedną. Sekcję. Ale co spróbuję wywalić jeszcze raz? Burz. Tutaj zrobimy drugą sekcję. Teraz, czy tutaj dałoby się zrobić to? Nie, no nie dałoby się tego. Dobra, wiecie co? Ja to zrobię inaczej, patrzcie. Sorry, że tak kręcę, ale robimy to po prostu tak. Tutaj to nie będzie, to będzie oddzielne od naszej bazy, po prostu pyknie się tutaj te panele słoneczne. No i po prostu będzie. Tyle. Pyk. Tu się pyknie teraz sekcję 1. Jakoś, żeby to działało, tylko którędy. O tutaj, dobra? No. Pyk, sekcja 1.
Warning.
Teraz, no.
30 seconds of oxygen remaining.
A, jak mnie to wkurza. Dobra, i teraz uda się zrobić nam, dobra. To będzie jakby w oddzielnej bazie, powiedzmy. No i ta sama baza to po prostu będą dwa sektory. Jeden będzie z tym. Dobra, właz, no ja mam kwarcu, no. Ale tu jest kwarc na szczęście. Dobra, już będziemy kończyć, bo już pewnie długo trwa. Nie mam pojęcia, ile to trwa, ale raczej długo. Właz. Dobra.
Teraz teoretycznie. Dobra, działa.
Warning, emergency power only.
Tylko że nie ma powietrza.
Oxygen production offline.
To wygląda. Dobra, wystarczy, tu damy teraz panele słoneczne, do których ile to kwarcu kosztuje. Jeżeli dwa, to już nie będę szukał. Jeżeli jeden, to sobie pyk. Dobra, dwa. No to nie ma sensu. Dobra, to już ja sobie zrobię sam. W następnym odcinku to wam pokażę. Dobra. Mam nadzieję, że ten dosyć chyba już długi odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli jesteście nawet subikiem z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No i narka!